Siema!
Siema, z tej strony Paweł i Paweł. W dzisiejszy piękny, zimowy dzień chcielibyśmy Wam zaprezentować naszą rybkę, naszą model Dory.
Tak, tak, widać tutaj te oczka, ryby, rybie oczka. <laughs> Ale ja nie będę przedłużał, bo tu trochę wieje i trochę zimno jest, a w środku jest ogrzewanie.
Dlatego właśnie zapraszamy Was do środka.
Nietypowo w środku nagrywamy, bo na dworze jest zimno.
Tak jest.
<laughs>
I chcemy Wam tak na dobrą sprawę pokazać wrażenia z jazdy tym pojazdem. Uwaga, troszeczkę nim pobujamy na boki. Jak na trójkołowca. Stabilny, nie?
Tak, no, znaczy ja zawsze w trójkołowcach czuję się trochę niepewnie. To jest tak, że jak te dwa koła są z tyłu, to ja mam w sobie taką dozę niepewności. Natomiast nie udało mi się go postawić na dwa koła.
No właśnie. Więc o czymś to świadczy. Wiesz, na co warto zwrócić uwagę, jak tutaj siedzimy, jesteśmy w tym pojeździe? Na wyświetlacz. Jest fajny, czytelny, ma ciemne kolory, więc nawet jak nocą jedziemy, to nie bije on nam w oczy tak dosyć mocno. Wiesz, o co chodzi?
No tak, tak. Ale garść wiedzy technicznej by się przydała.
Dobra.
Baterie.
Baterie litowo-jonowe, 60 V, 80 Ah. Tutaj.
I zasięg.
Taki, powiem tak, producent podaje, że do 80 km, no ale tak realnie, co można powiedzieć, no to te 60, myślę, to jest taki realny zasięg.
Tak, i tutaj też ja przypomnę, ja sobie dam teraz na siebie <laughs> kamerę. I to, co ma wpływ na zasięg, to temperatura, to czy w samochodzie grzejemy, czy nie grzejemy, ciśnienie w oponach, to wszystko ma wpływ na zasięg, dlatego no zawsze należy mieć to na uwadze.
Prędkość maksymalna tego pojazdu to jest 45 km na godzinę. No i we dwóch, jak widać, mniej więcej w tych granicach możemy osiągnąć. Nie będzie to jakimś tutaj wielkim wyczynem. Nawet więcej nam się udało osiągnąć niż te 45.
Ok, sprawdźmy teraz, jak to zawieszenie na progu zwalniającym. Według mnie jest ok.
No to był też taki ostry ten próg, tak? Czyli ten taki najmniejszy, najwęższy, ale tak samo wysoki jak każdy inny.
No, dokładnie.
<laughs>
Uwaga, jeszcze jeden, podobny.
Znaczy tak, ja myślę, że tutaj od zawieszenia nie ma co oczekiwać cudów. Wybiera jakieś większe nierówności, czy może te mniejsze nierówności. Na tych większych musimy się spodziewać tego, że poczujemy to. I to wszystko, tak? No tutaj nie ma... Nie będziemy tworzyć bajek żadnych. Zobaczmy jeszcze stabilność tego pojazdu, bo jesteśmy w takim fajnym miejscu, gdzie możemy przetestować to, czy to się uda, czy to się nie uda i zjechać na bok. Ja już mam ten taki odruch. <laughs> O, jest moc.
Idzie! Dzielnie idzie! No terenówka to nie jest, ale jak widać po takich lekkich bezdrożach też on sobie radzi.
Bardzo dobrze. I nawet koła się nie ślizgają.
O. A właśnie, warto jeszcze wspomnieć, że pojazd sprzedawany nie jest na oponach letnich, tylko ma od razu opony wielosezonowe.
Wracając jeszcze do technicznych aspektów, silnik.
2200 W to jest moc nominalna, w piku, uwaga, może mieć nawet 5 kW. Co już według mnie jest dobrym wynikiem.
Bezpieczeństwo, a co za tym idzie światło, nasza widoczność na drodze. Wszystkie światła w technologii LED. Z przodu światła mijania, światła długie, kierunkowskazy w lampach. No i generalnie moim zdaniem wygląda to dość ładnie, tak? No, o gustach się podobno nie dyskutuje. Jest takie troszeczkę kontrowersyjne, to znaczy takie nowoczesne, o może tak, no, nowocześnie kontrowersyjne.
Cały pojazd jest taki nowocześnie kontrowersyjny, ja bym rzekł nawet.
Coś w tym jest. <laughs> Z tyłu tak samo mamy wszystkie światła w technologii LED, światła cofania po prawej i po lewej stronie, co moim zdaniem jest plusem, bo zawsze to troszeczkę lepiej jednak doświetla niż jeżeli te światła są w jednym miejscu. I centralnie umiejscowione na dole światło przeciwmgielne. No wygląda to estetycznie, to chyba tyle można powiedzieć. Warto także wspomnieć o tym, że pojazd posiada światło awaryjne No co nie jest standardem w trajkach, bo tak należy tutaj to ujmować. Także w przypadku jakiejś awarii, czy w przypadku, kiedy gdzieś tam musimy stanąć z boku, aby poprawić swoje bezpieczeństwo, spokojnie możemy tych świateł używać. Oczywiście zgodnie z przepisami. Idąc dalej, jeżeli myślimy o bezpieczeństwie, to też nie możemy pominąć kwestii hamulców. Wszystkie hamulce tarczowe. No z przodu jedna tarcza, z tyłu dwie, bo dwa koła, z przodu jedno <laughs> koło.
Tak, dokładnie.
Także ilość tarcz jest wprost proporcjonalna, czy równa ilości kół w tym samochodzie. I hamują one. To nie są najlepsze hamulce, jakie mieliśmy, jakie testowaliśmy, czy jakie mieliśmy w pojeździe, który testowaliśmy.
Tak.
Natomiast zatrzymują pojazd, tak? Może one jakby się troszeczkę jeszcze dotarły, to znaczy na pewno jak się troszeczkę jeszcze dotrą, to będą ostrzejsze. Natomiast w tej chwili one są po prostu, zatrzymują ten pojazd.
Mhm. Działają poprawnie.
I ustaliliśmy już, że pojazd do największych nie należy, ale do środka spokojnie mieszczą się dwie osoby.
Tak, co jest jego atutem, a zarazem też warto wspomnieć, że pojazd homologowany jest jako motorower, czyli każda osoba urodzona przed 95 rokiem może poruszać się nim bez konieczności posiadania prawa jazdy.
Zanim ja spróbuję wsiąść do środka, Paweł, jesteś mniejszy, ustaw pod siebie pojazd.
Nie ma problemu. Więc tak, warto zwrócić uwagę na dosyć duże drzwi, że muszę dosyć, dosyć daleko obejść, żeby <laughs> wsiąść. Ale dobra, jestem tutaj, będąc w środku, pozycja za kierownicą, kiedy fotel tak na dobrą sprawę mam przesunięty, no jeszcze nie na maksa, o teraz jest na maksa, no to jak już ja mam na maksa, to już kolana mi się tutaj nie mieszczą. Ale ustawiam pod siebie, żeby było wygodnie. Fajnie, wszystko przy rękach. Dostęp do pedała hamulca mam, do wszystkich przycisków. Nie jest jakoś mi tutaj super ciasno. Jest po prostu normalnie, jest wygodnie, nie robi to żadnego problemu dla mnie. Pawle, zapraszam Ciebie.
Że mały Paweł się zmieścił, to akurat żadna sztuka. Ja spróbuję wejść do środka. I w środku. No ja muszę sobie odsunąć troszeczkę dalej ten fotel. Zobaczcie, że on w tej chwili jest na maksa do tyłu przesunięty. Jeszcze sprawdzę, tak, jest na maksa do tyłu przesunięty. Ja tutaj mam naprawdę jeszcze z 10 cm miejsca na nogi.
Pod siebie troszeczkę bardziej do przodu. Tutaj tego miejsca jest wtedy ciut mniej, ale nie przeszkadza mi to. Hamulec, nie ma kłopotu, swobodny dostęp. Tutaj wszystko jest tak naprawdę w zasięgu ręki, szyba czołowa, ale zobaczmy, jak ja się przysiądę do tyłu, tak jak jest teraz ustawiony ten fotel, czy jakbym siedział sam za sobą. I sam za sobą, jak wsiadam. Słuchajcie, nóg tutaj raczej nie połączę, kolana nie będą razem, ten fotel musi być pomiędzy nogami, ale to nie jest jakaś tam pozycja niekomfortowa. Pasami spokojnie tutaj mogę się przypiąć. Tak, na jakiś samochód nie jest przeznaczony na przejazd jakichś dużych odległości. Do jazdy po mieście absolutnie jestem w stanie tutaj wytrzymać. Nie mam żadnego dyskomfortu. Nad głową mam jeszcze trochę miejsca, z przodu tego miejsca było więcej. Tutaj tu jest go troszeczkę mniej, ale nawet jak tak, o, tak mocno się zapieram do góry, to dopiero gdzieś delikatnie zaczynam głową zahaczać o sufit. Przy normalnym siedzeniu zupełnie nie czuję tego sufitu. Co więcej mogę powiedzieć? Trzeba się przejechać. Komfort jazdy w środku. Już troszeczkę pokazaliśmy, jak wygląda to komfort, jeśli chodzi o wsiadanie, wysiadanie, o to, jak się mieścimy w środku. Natomiast cała reszta, przyciski, wciski, hamulce.
Tak jest.
<laughs> Kierownica rowerowa, tutaj filozofii żadnej nie ma, nawet jesteśmy w stanie jakieś mocowanie takie do kierownicy rowerowej, do telefonu sobie tutaj przyczepić, jeżeli ktoś tak chce. Centralnie umiejscowiony wyświetlacz, naprawdę całkiem nieźle widoczny. Tutaj po środku nic nie mamy. Z prawej strony manetka gazu. Nie mamy tutaj hamulca, hamulec mamy pod nogą. Na manetce tutaj wycieraczki. Biegi, sterowanie biegami. Nie mamy tutaj tak naprawdę żadnego biegu, dwóch biegów do przodu. Jest po prostu drive, neutral i wsteczny. Spryskiwacze, klakson może nie będę używał. Sterowanie światłami, kierunkowskazy jak w skuterach. Niestety nie ma tutaj tego odbijacza, no jakiś tam minus. Przycisk serwisowy i przycisk do odbezpieczenia pojazdu, jak to brzmi, jakbyśmy <laughs> czołgiem jechali. <laughs> Przycisk pozwalający uruchomić pojazd po przykręceniu kluczyka. Na dole tutaj nawiew.
Ogrzewanie, co jest przydatne, tak jak dzisiaj. No i światło przeciwmgielne i światło awaryjne. Z prawej strony znajdziemy przycisk sterowania multimediami i troszeczkę niżej gniazdo zapalniczki. Pojazd posiada elektrycznie sterowane szyby, zarówno z lewej strony, jak i z prawej. Tylko jeszcze trzeba umieć je obsługiwać. <laughs>
Tak, wcisnąć jeden guzik zbyt skomplikowane dla dużego Pawła.
Samochód posiada również centralny zamek. Pojazd wymaga również pewnego rodzaju takiego przyzwyczajenia się, w szczególności jeżeli ktoś jeździł na skuterach, na motocyklach. Nie ma tutaj pod palcami hamulca. Hamulec jest nożny. Mamy pod nogą, o, cyk. Mamy też hamulec ręczny. Jeżeli zatrzymujemy pojazd, pozostawiamy go, możemy sobie taki hamulec zaciągnąć. Natomiast tutaj ja się kilka razy już złapałem na tym, że szukam tego hamulca. <laughs> Mówię, no nie, trzeba jednak nogą ruszyć. Cyk, o, i przejeżdżamy, jedziemy dalej. Słuchajcie, rzeczą, o której chyba też warto wspomnieć, jest to, że lusterka są naprawdę bardzo, bardzo duże. I w porównaniu, może nie w porównaniu, tylko biorąc pod uwagę też szerokość tego pojazdu, no, trzeba się tego troszeczkę nauczyć. W szczególności przy mijaniu z innym samochodem. <laughs>
Warto zwrócić uwagę jeszcze też, że jesteśmy na dosyć wąskiej drodze, no to też.
Tak, no tutaj jesteśmy na wybitnie wąskiej drodze. Natomiast uśmiech pani jadącej z naprzeciwka jest nieoceniony, kiedy widzi taki mijający pojazd. Za komfort jazdy w takie cieplejsze dni, poza uchylnymi bocznymi szybami, odpowiadać będzie także szyberdach. O, ja sobie tutaj uchylę. Na mnie będzie wiać nieco mniej niż na Pawła z tyłu, więc ja nie marznę. <laughs> Cześć!
Cześć. <laughs>
Dobra, Paweł.
Zimno.
<laughs> Zimno.
Tak jest.
To ci zamknę to.
Dziękuję.
Z tyłu mamy również uchylane okno. Uchylone drzwi chciałem powiedzieć jakoś tak strasznie nieskładnie. Uchylane okno, co powoduje dość duży przepływ powietrza od przodu do tyłu. Tak to powietrze z tyłu ma gdzie uciec.
Pawle, powiedz mi, teraz kiedy prowadzisz, to ogólne takie sterowanie tego pojazdu, według Ciebie komfortowe, czy jest wszystko pod ręką, czy nie wiem, czegoś Ci, nie wiem, brakuje?
Znaczy tak, ciężko, żeby w tak małym pojeździe coś nie było pod ręką. <laughs> Tutaj nawet szyba z tyłu, jak dla mnie, jest pod ręką. Nie no, generalnie fajnie się nim prowadzi. On jest taki, tak bardzo szybko reaguje na ruch kierownicą. No nie, to jest nawet zaskakujące nieco. Szkoda może troszeczkę, że nie ma jakiejś takiej dwóch poziomów nawiewu. To by było fajna, to by była fajna rzecz, ale grunt, że on jest i że grzeje. W momencie, kiedy włączamy ten nawiew, w pojeździe jest dość głośno. No, czy to jest minus, czy to jest plus, no ani to minus, ani to plus tak naprawdę, no bo zawsze włączenie nawiewu powoduje wzrost decybeli w środku.
Tak, poziomu hałasu, dokładnie.
Tak, poziomu hałasu. Natomiast poza tym ja się tutaj do niczego nie jestem w stanie przyczepić. No wszystko jest pod ręką. Bardzo mi się podoba ten wyświetlacz. On jest naprawdę bardzo ładny. Spójrzcie, ten wyświetlacz jest naprawdę bardzo ładny. Brakuje mi tutaj tylko tego odbijacza przy kierunkowskazie. A teraz pozwól, że włączę na chwilę ogrzewanie, bo jest wybitnie <laughs> zimno, bo na dworze jest jakieś minus 6 stopni, a my we względnie komfortowych warunkach spokojnie możemy sobie jechać.
Oczywiście.
Podsumowując ten odcinek, dość mroźny, nie ukrywam. Paweł, szybko przechodzimy. 3 plusy, 3 minusy. Plusy czy minusy wybierasz?
Mogę plusy mówić.
No to zaczynaj z plusami.
Po pierwsze, zwrotność tego pojazdu, no bo nie ukrywam, jest zwrotny, przyjemnie się nim zajeżdża i tym podobne. Po drugie, widoczność ogólna, czy w lusterkach, bo nie, trzeba to powiedzieć, są naprawdę bardzo duże. I trzeci, taki w sumie no największy, no to jednak długość tych drzwi. No bo nie ukrywam, jest to mega plus dla osób, które mogą mieć, nie wiem, no problemy z poruszaniem się, te dłuższe drzwi po prostu ułatwią im życie.
Ok, mamy zalety tego pojazdu. Przejdźmy do wad. Pawle, poproszę Cię o 3 minusy.
<laughs> Pierwszy minus. Jak chcemy wsiąść do tyłu, nie możemy sobie tego oparcia tak do przodu położyć, tak żeby nam było wygodniej tam wcisnąć się do tyłu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, praktycznie zero bagażnika. To znaczy nawet nie praktycznie, z tyłu nie ma bagażnika, tak wszystko musimy upychać gdzieś tutaj, no czy między kolanami, czy między nogami, jak jedziemy.
Ale
W dwie osoby, tak, no to po prostu te siatki gdzieś tam będą tak zakupami poukładane pomiędzy nami.
to tak jak było w Arielu i w Nemo.
Tak, ale no zgadzam się, natomiast jest to jakiś tam minus. Tak, w przypadku jednej osoby nie stanowi to żadnego kłopotu.
Mhm.
No i co jeszcze, do czego jeszcze mógłbym się przyczepić? Nie bardzo mam się do czego przyczepić. No ciepło w środku jest.
Tak.
Jest z tyłu uchylana ta szyba, z przodu jest podnoszona ta szyba.
Szyberdach, tak jest.
Tak, szyberdach, więc ten przewiew jest dość duży. W ciepłe dni no, będzie to na pewno duży plus. Jest elektryka. Nie wiem, no jakbym się chciał bardzo do czegoś przyczepić, nie ma elektrycznie sterowanych lusterek, tak żeby był ten trzeci minus.
O! Jaki wymagający.
<laughs>
Ale wiesz co, mi do głowy jeszcze przyszedł jeden plus. Ponieważ to jest pierwszy pojazd trójkołowy, który testujemy z baterią litowo-jonową. Więc tak, dokładnie.
Znaczy są dwie do wyboru.
Są dwie do wyboru, ale tutaj tym razem mamy egzemplarz, który jest z baterią litowo-jonową, co według mnie jest ogromną zaletą tego. No i też wiadomo, no nie możemy go skrajnie rozładować, ale im więcej ta bateria pracuje, tym ona nam dłużej posłuży.
No to co? Zapraszamy Was na Facebooka.
Tak jest.
Ty się udzielasz na Instagramie.
Też.
Na YouTubie jesteście i mi zawsze brakuje czegoś jeszcze.
TikTok.
TikTok właśnie. I na TikToku też się udziela.
Krótko, zwięźle i na temat, bo idziemy jeszcze pojeździć, żeby się trochę ogrzać. <laughs> Siema.
Siema.
3, 3, 2, 1. <laughs>
No to zawsze.
Jeszcze raz.
Ale dobra, to czekaj, bo teraz o tych
Z przodu lampy do... Dobra. 3.
lampy do Dory.
Spryskiwacze.
<laughs> Zamarzł nam płyn.